Cześć kochani, wybaczcie, że wczoraj nie dałam rady z runą dnia, no ale tak to właśnie jest u mnie czasem. To, co widzicie, to runy, które przygotowuję do bransoletek runicznych. Powiem Wam, że coś takiego już powstaje. To jest coś nowego. To, co sobie wymyśliłam. Na pewno będą dostępne w moim sklepie zakątekrun.com, na który Was serdecznie zapraszam. Dziękuję wszystkim tym, którzy zechcieli zrobić zakupy już na nim. Jestem Wam bardzo wdzięczna. No i postaram się, stwierdziłam, że od tej pory do każdego zakupu postaram się Wam coś od siebie też dorzucić. Jeszcze nie wiem co, ale coś wymyślę. O, albo taka jest jeszcze. Robiłam już kilka. Więc skoro, kochani moi, skoro są z samymi koralikami i są też takie większe, mniejsze, i są takie same rzemieniowe, które też mi się bardzo podobają, powiem Wam szczerze. Są regulowane, więc no. Ale to wszystko będzie na sklepie, więc stwierdziłam, że skoro mam mnóstwo run, które przygotowuję do tych bransoletek, to wybierzemy sobie dzisiaj jakąś runę. Ja sobie postaram się zakryć i wylosujemy runę na niedzielę. O, mamy durisaz. Myślałam, że to Algis, ale mamy durisaz, więc kochani moi, no dzisiaj będziemy pchani do działania, będziemy pchani do podjęcia decyzji. Dawno nie było durisaz, poczujemy tą energię takiej motywacji do działania, takiego wyjścia po swoje. Dzisiaj raczej nikt nam nie wejdzie w drogę, albo my na to nie pozwolimy, ponieważ no będzie wyglądało to tak, że po prostu nie damy się, po prostu się nie damy. Zastanówcie się też przed podjęciem jakiejś decyzji, bo dzisiaj te decyzje niekoniecznie mogą być podejmowane we właściwy sposób, ponieważ będziecie czuli taką siłę, takie parcie. Powiedziałabym, że takie wymuszenie do tego, co macie zrobić, i tu bym się zastanowiła, czy warto jednak w to iść, więc jakby kiedy będą się te decyzje pojawiać, kiedy będą się pojawiać te rzeczy, To jakby dajcie sobie taką minutę z runą Isą też, żeby zastanowić się, czy podejmujecie je w związku z tym, co chcecie, czy podejmujecie je, ponieważ ta energia Durisa was pcha. Natomiast jeżeli były rzeczy, z którymi zwlekaliście, odsuwaliście, które odkładaliście na później, bo nie mieliście siły, energii, mocy, to możecie wykorzystać ten potencjał runy Durisaz, tej mocy, która was pchnie do przodu, która wam da tą siłę, która pomoże wam zrealizować te plany. Uważajcie na konflikty, bo to może dzisiaj tutaj nas dotyczyć. Natomiast myślę sobie, że warto się tutaj otworzyć na tą moc, na siłę. Natomiast też mieć to na uwadze, że to może być po prostu działanie na oślep i gdzieś ta równowaga psychiczna jest do tego wszystkiego potrzebna. Także ja Wam życzę cudownej niedzieli. U mnie jest dzisiaj teraz już 1:15, więc wrzucę od razu tą runę, bo pewnie nie wstanę wcześniej, żeby ją nagrać dzisiaj, więc wrzucę Wam ją od razu. No i cóż, cudownej niedzieli i pewnie jak wstanę i się zmobilizuję i po sesjach, które mam umówione, to kochani moi, zrobimy ten horoskop na przyszły tydzień. Także pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego dobrego. Pa, pa.